Witam Was serdecznie. Chciałem dzisiaj 2 minuty myśli, które narzuciły mi się siedząc dzisiaj na balkonie. Uprzedzę od razu ludzi zbyt intensywnie myślących o tym, że jedni robią tamto w tym samym czasie, drudzy robią co innego w innym czasie. Oczywiście nałożyło się tak, i Szczecin się nałożył, i Domostawa się nałożyła. No Grunwald się nie nałożył, bo od 1410 roku jest w tym samym miejscu wygrana, także słowami Wieduna liczą się też, albo przede wszystkim wygrani, a pamięć należy się jak najbardziej, przeszłość należy czcić, także komu gdzie bliżej, ja do niczego nie namawiam, kto co uzna za ważniejszą inicjatywę albo komu bliżej jest i łatwiej, to niech sobie po prostu w tamtym kierunku się uda, żeby z własnym sumieniem był w porządku. My natomiast jako NZHP ustawiamy się, mam nadzieję, że już z namiotem, ustawiamy się przy karczmie rycerskiej, przy figurce i będziemy prawdopodobnie, jak Bóg da, nie no może raczej zrobimy, no zobaczymy, jak, żeby nam nic nie wypadło złego. Tak. Msza oczywiście, muzyka, gadżety i oczywiście reklama tej propolskiej inicjatywy i oczywiście z uporem maniaka będę powtarzał, zajrzyjcie na tą stronę NZHP, co tam jest napisane. I powtórzę to po raz setny, że cała inicjatywa należy do Was. Tak samo jak zrobicie wakacje dzieciom w lesie, ale na przykład pod, załóżmy, sztandarem, jak będziecie mieć sztandar NZHP, albo naszywkę, albo cokolwiek i prześlecie nam film, że będą tam mówione na przykład rzeczy takie propolskie, harcerskie, to wyślijcie nam ten film, poinformujcie nas i my go opublikujemy na stronie. To takie proste. Także serdecznie wszystkich pozdrawiam. I tych, którzy byli w Szczecinie, tych, którzy jadą na Domostawę, tych, którzy jadą na Grunwald i tych, którzy jadą na Gietrzwałd, a tych, którzy jadą gdziekolwiek w Polskę, bo na pewno jest jeszcze wiele innych inicjatyw, o których nie wiem, a dla których mogą być tożsamo ważne. Także serdecznie Was pozdrawiam. Czuj duch. I wyłączam się na dzisiaj. Wystarczy.